No nie wiem jak u państwa, ale u nas minęła 9:00.
Nie zdziałasz nic, a tak byś chciał na pomoc wezwać diabła. Ma twardość pięści kul i skał, okulnik lub paragraf. Przypadek rządzi światem tym. Los w ciemno z nami gra. Nieszczęścia snują się jak dym, gdy człowiek pecha ma. Choć marnie jest i samo dno przed tobą tęga przepaść. Nie wojewody zemsta to, a z ciebie nie Mazepa.